No co? Bo ty masz?
Taki cwany Co?
Chcesz?
Ha? Ha?
A bić chcesz?
No chodź.
Ty, bo ty, bo ty. Dobra,
Shut up, John. Shut up, John.
Ty, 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 ale byś mógł posiać, no. Szup. Dobra, jeszcze tu.
Daj mi tę resztę chipsów. Których praktycznie nie ma już.
Ty, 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 ty. Um, dobra. Splew, ja idę, chodź, zapisz się. Będzie za...
Nie, bo i tak tego nigdy się wygrać nie da.
A, dostałem miecza.
Słabo. Aha.
Miecza dostałem, no. Dobra, ja ino czekam na event. Ty, ty, ty.
Ile kupisz? No.
Dobra. O, dobra, jestem na splefie.
Generator przenosi.
O, co tu się dzieje? Jaki nieogar. E, e.
Ogar.
Ja tu najlepiej skakać na tym, ci powiem. E, ja nie chcę wypaść. Nie. Lecę! E, e.
Temy stracisz, nie? Wiesz,
Co?
stracisz.
Co stracę?
Boję się, mama. Ach. O, chcieli mnie podkopać. O, o, lecę. Co tu się dzieje? Szkoda, że się nie można tym nawalać, nie? Ech.
Byłeś po półudniu, ale ja byłem później jeszcze.
O, lecę!
Byłem, mam bodrze byłem.
Nie, au, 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 au.
Ale twoja kolej, tak masz. Ja zapomniałem, na wyspie się ginie od jedzenia, nie?
No wow.
Ja mi się zjerały i nie.
Nie, wszystkie, wszystkie leżą.
Byłem. Tak, to dobrze.
Wziąłem ci je.
Rysi do mnie.
Ja pitole, co ty zrobiłeś? Daj, dam ci wszystkie.
Ale ty jesteś głupi, bo ty nie... Ty po mojej to to zebrałeś, jak już szło.
To masz peszka. A nie masz chyba niektórych i tu nie wiem. Coś ich mało.
Były.
No teraz ci podkopię.
Ja tam miałem więcej. Asik... A, dobra, daj. Dobra, w sumie więcej mi nie potrzeba.
A ty masz mózg zrypany, nie? Wezmę,
Też, ale jeszcze, jeszcze było tam parę moich itemków.
wezmę twojego expo. Ty to, ty to nagrywasz cały czas? Nagrywasz to? Halo, Stefan.
Nagrywam.
Nagrywasz?
Nie!
A to masz peszka! Będziesz na YouTubie! Ale ciśnie kloca. A jeszcze tutaj trzeba zrobić. O, tu, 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 tu.
Bo jest teraz termometr.
Twoja stara tu termometr?
Tak. To się tylko zepsuć nagranie, nie?
O. O.
Aha.
O, twoja stara termometr. O. Ewę,
Pomóż. Bieber.
weź, bo Putina do ciebie zadzwonię. Putina do ciebie zadzwonię.
E, Bieber.
E, w czego ludzie to Radzimowski, Patryk, Roziok, dwanaście, yy, yy, lubi Biebera, nie?
dwadzieścia jeden lat.
Słucha go codziennie. Jak idzie spać. Przyznaj się, że słuchasz.
Byłem starą, tak?
Przyznaj się, że Biebera słuchasz.
Bo nie.
Jo.
Może wrócimy do odcinka, jak go zakończymy.
Jej. No ja cały czas nagrywam.
No mam to w dupie i tak to wytniesz.
A co wytnę?
Pół odcinka tego, co ty nagrywasz.
No i dobrze.
Dobra, to trzy, dwa, jeden. Dobra, jesteśmy już po przerwie, ale pomyśleliśmy, że to już będzie koniec odcinka. Jak widać, trochę z tej przerwy trochę się rozbudowało. To nie? To chyba będziemy kończyć, nie?
No. No, możemy kończyć.
Więc subskrybujcie, o sorry za moją mamę. Subskrybujcie, polecajcie, dawajcie lajki.
Ja pitole, sorry za moją ma...
Pa!
Eee, no, cześć, siemanko, siemaneczko, do następnego, hej!